Witam Państwa serdecznie <clears throat> na konferencji naukowo-społecznej. Nazywam się Adam Socha, jestem członkiem Stowarzyszenia Święta Warmia i publicystą pisma Debata. I w imieniu pisma i stowarzyszenia będę tę konferencję prowadził. Proszę Państwa, dlaczego właśnie Święta Warmia i Debata taką zorganizowała taką konferencję? Proszę Państwa, dokładnie dziesięć lat temu, też w maju dwa tysiące dziewiątego roku, po raz pierwszy w życiu trafiłem do zakładu gospodarki odpadami przy ulicy Lubelskiej i wiedziałem do tego momentu o gospodarce odpadami tyle, co każdy przeciętny mieszkaniec. Czyli tylko tyle, że wyrzucam czarny worek do kontenera i ktoś to wywozi. I to wszystko, to była moja cała wiedza. A y, dlatego tam się pojawiłem, bo wówczas y, y, załoga grozi, groziła strajkiem, domagała się podwyżki i tam y, razem z radnymi y, pojechałem, o, wówczas był przewodniczącym y, rady pan Zbigniew Dąbkowski, bardzo serdecznie witam, y, więc pan doskonale pamięta. I tam poznałem głównego technologa, technologa z GOK-u, pana doktora Marka Agopsowicza. On pokazał mi tam funkcjonującą spalarnię odpadów medycznych, którą Z GOK kupił za sześć milionów i powiedział, proszę pana, władze miasta chcą budować spalarnię. To jest bardzo zły pomysł. I wytłumaczył mi dlaczego. Pan doktor Marek Agopsowicz wówczas to był chyba jeden z najlepiej obeznanych w Polsce znawców gospodarki odpadami i spalarni, bo zobaczył je na, na kilku kontynentach i później y, zrobił wykład dla stowarzyszeń zainteresowanych tym tematem. I od tego czasu y, pisma, pismo Debata zaczęło się tym problemem zajmować. Ukazały się dziesiątki artykułów na ten temat przez te wszystkie lata. Niedawno właśnie szóstego kwietnia mieliśmy spotkanie z prezydentem miasta i prezesem M P C U i pan prezes Konrad Nowak wyciągnął segregator taki gruby. Okazało się, że wszystkie te teksty nasze gromadzi. Już taka <laughs> gruba księga się y, uzbierała. Y, więc to tłumaczy, y, dlaczego tym tematem się y, zajęliśmy. I y, po tych dziesięciu latach walki przez ten czas w pewnym momencie udało nam się zastopować budowę spalarni odpadów zmieszanych.
No a teraz jakby taki, no ostatni, można powiedzieć, ostatnia próba, ostatni taki nasz akt rozpaczy, żeby mieć czyste sumienie, postanowiliśmy zorganizować tę konferencję, że wszystko, co było w naszej mocy, zrobiliśmy, aby do tej, do tej inwestycji nie dopuścić. W trakcie powstał ruch społeczny antyspalarniowy. Tutaj chciałbym w tym miejscu bardzo serdecznie podziękować osobom, które te, bardzo się w ten ruch zaangażowały, pani Mariannie Hołubowskiej, pani Marii Cejmer, byłej wiceburmistrz Pasynia, panu Tadeuszowi Poźniakowi, panu Jackowi Pachuckiemu, panu Markowi Przybyszowi, Wiesławowi Wahaczowi. Panowie za własne pieniądze wydawali ulotki, zbierali podpisy pod apelem do władz miasta. Proszę Państwa, jest coś symbolicznego, że w momencie, gdy w kwietniu podczas drugiego przetargu na wykonawcę spalarni w Olsztynie, gdy M P E C otwierał oferty, w tym samym momencie radni miasta Madryt podjęli uchwałę o zamknięciu swojej spalarni. Walczyli o to mieszkańcy organizacji społecznej Madrytu od wielu lat. Po wielu latach walki osiągnęli sukces. Zamykają i przechodzą na zero waste, czyli nie będą spalać, tylko przestawiają całą gospodarkę odpadami na maksymalny, stuprocentowy odzysk. My natomiast chcemy kopiować ten kolosalny błąd, który popełnił Zachód. Nie wiedząc oczywiście, bo jak uruchamiali pierwsze spalarnie, nie wiedzieli, jakie będą tego skutki. To wyszło w trakcie, że okaże się to podczas filmu, który będziemy emitować. Chcieliśmy tę konferencję zorganizować wspólnie z władzami Olsztyna. Do tej pory wszystkie konferencje, które były organizowane na ten temat, organizowane przez władze miasta i przez spółkę M P E C, były jednostronne. Tylko i wyłącznie zapraszały władze miasta ekspertów, naukowców, którzy popierali budowę spalarni. Strona społeczna była, mogła sobie przyjść, siąść w rządku i na sam koniec zadać kilka pytań. Taki był, takie było podmiotowe potraktowanie przedstawicieli społeczeństwa, organizacji społecznych. Proponowaliśmy, żebyśmy zorganizowali wspólną konferencję I strona społeczna zaprosi swoich ekspertów, władze miasta swoich i w drodze uczciwej, podmiotowej debaty my po prostu posłuchamy i wyrobimy sobie własne zdanie. Władze miasta przez trzy miesiące nas zwodziły. Prezydent mówił, że tak zrobimy, a aby w końcu szóstego kwietnia powiedzieć swoje stanowcze nie. Więc organizujemy tę konferencję sami na takich właśnie zasadach, jak, jak proponowaliśmy prezydentowi, czyli będzie tutaj możliwość konfrontacji. Bo bardzo, bardzo serdecznie dziękuję naukowcom, którzy tutaj przyjechali pro publico bono, nie żądając żadnych honorariów, i że gość poprzedniej konferencji, gość pana prezydenta Olsztyna na poprzednich konferencjach również dzisiaj sfatygował się z Łodzi, pan doktor habilitowany inżynier Grzegorz Wielgosiński z Politechniki Łódzkiej, więc będzie, będzie bardzo ciekawa debata. Proszę Państwa, zaproszenia wysłaliśmy do burmistrzów i wójtów trzydziestu siedmiu gmin udziałowców spółki Z G O K. Osobiście wręczyłem zaproszenia wszystkim radnym Rady Miasta Olsztyna i prezydentowi Piotrowi Grzymowiczowi. Zaproszenia dostali też wszyscy radni sejmiku, marszałek województwa, wojewoda, prezes M P C U, prezes Z G O K u, przewodniczący rad osiedlowych, prezesi trzech największych spółdzielni mieszkaniowych, prezesi lipoków, pani dziekan Wydziału Nauk o Środowisku U W M, ministro, minister środowiska, przedsiębiorczości i technologii i pani inspektor Wioś, parlamentarzyści z Warmii Mazur, Stowarzyszenia Ekologiczne i wszystkie olsztyńskie media oraz oczywiście mieszkańcy Olsztyna. Udział potwierdzili, za co serdecznie samorządowcy, za co serdecznie dziękuję i dlatego, że jest to gdzieś dwadzieścia pięć procent z tych udziałowców spółki Z G O K, więc chciałem imiennie ich szczególnie powitać, że są tak odpowiedzialnymi za, za swoje wspólnoty, że uznali, że trzeba tutaj dzisiaj być. Także witam serdecznie pani Marzenę, panią Marzenę Newelską, zastępcę burmistrza Lidzbarka Warmińskiego, panią Katarzynę Łuczkowską z Urzędu Gminy Górowo Iławeckie, panią Agnieszkę Kaczmarczyk z gminy Rozogi, panią Monikę Jabłońską z gminy Stawiguda, pana Sławomira Kowalczyka, wójta Świątek, pana Cezarego Łachmańskiego, burmistrza miasta Pasym, pana Jarosława Kowalskiego, burmistrza Dobrego Miasta, pana Krystiana Koszyckiego, zastępcę burmistrza miasta Mrągowo, pana Tomasza Kołodziejczyka, zastępcę wójta gminy Lidzbark Warmińskich. Wiem, że mieli być inspektorzy Wojewódzkiego Inspektoratu, mam nadzieję, że są.
Prezes G O K, pan Mariusz Bryszewski, najpierw potwierdził, że będzie dzisiaj na konferencji, a wczoraj przysłał maila, że bardzo mu przykro, ale niestety nie będzie mógł być obecny. I przechodzimy już teraz do konferencji. Dwa bloki. Pierwszy blok spalarniowy. Otworzymy emisją wielokrotnie nagradzanego filmu B B C, to będzie fragment filmu, bo cały jest bardzo długi, pod tytułem Trash z listopada dwa tysiące piętnastego roku o, o spalarniach. Po filmie pan doktor inżynier Bogdan Sedler, prezes zarządu Fundacji Naukowo-Technicznej Gdańsk, przedstawi powody, dla których nie należy budować spalarni odpadów. Pan doktor Sedler przedstawi też nam też wyniki raportu z listopada dwa tysiące osiemnastego roku organizacji ToxicoWatch z Holandii, która przez ponad dwa lata badała poziom emisji substancji toksycznych i pyłów ze spalarni w Harlingen. To najnowsza spalarnia holenderska wybudowana w dwa tysiące jedenastym roku. Była reklamowana przez Ministerstwo Gospodarki Holandii, Holandii jako najnowocześniejsza spalarnia w Unii Europejskiej. Miał ten raport osobiście przedstawić jego autor, pan Abel Arkenbout, ale w tym samym czasie odbywa się bardzo ważna międzynarodowa konferencja w Genewie, C O P S. I dostałem maila od pana Abla. Drogi Adamie, jeszcze raz dziękuję za zaproszenie, ale niestety nie możemy być w tym czasie w, w Olsztynie, gdyż w tym czasie odbywa się konferencja w Genewie, która pochłania nam bardzo dużo energii i czasu. Wraz z, inną, z, pięć, z pięciuset innymi organizacjami pozarządowymi na całym świecie chcemy wystosować do decydentów bardzo ważny apel, aby wycofali się, wycofali się z, z budowy spalarni odpadów. Najlep-, najlepszego Abel. Drugi, to będzie pierwsza część. Po prezentacji będzie debata między naukowcami, których zaprosiliśmy. Głosy usłyszymy za i przeciw. I wtedy przejdziemy do drugiej części, w której pan doktor habilitowany inżynier Sławomir Stera przedstawi nam swoją autorską koncepcję gospodarki odpadami dla trzydziestu siedmiu gmin, dla Olsztyna i trzydziestu sześciu gmin. Proszę Państwa, tutaj na stoliku leżą kartki. W trakcie można pisać pytania i dostarczać mi i po tych dwóch turach, ile czasu zostanie, to te pytania będę odczytywał, a te, na które naukowcy nie zdążą odpowiedzieć, to odpowiedzą mi mailowo i ja je, ja je Państwu prześlę, jak podacie na tych kartkach swoje adresy mailowe.
Czyli rozumiem, nie, nie ma zadawania pytań tak jak w tej chwili, tylko końcowo.
Proszę Państwa, w trakcie nie ma, bo to jest przede wszystkim debata czy dla naukowców. Chcemy wysłuchać przede wszystkim naukowców. To jest dla nas w tej chwili najważniejsze.
A w jaki sposób?
Na sam koniec będzie dyskusja. Ile czasu starczy, tyle będzie na dyskusję.
I wtedy będzie można zadać pytanie.
Tak jest. Także zaczynamy od projekcji filmu Trash B B C.